Oryginalne pomysły na zagospodarowanie terenów w gminie Stare Miasto zaprezentowali studenci Politechniki Poznańskiej. To efekt konkursu, jaki jeszcze jesienią ubiegłego roku ogłosiła uczelnia.
Amfiteatr, pole golfowe, stadion, deptaki, hotele, parki i place zabaw, tak według studentów Politechniki Poznańskiej mogłyby zostać zagospodarowane tereny między zbiornikiem retencyjnym na Powie a centrum Starego Miasta. Pomysły to efekty konkursu urbanistycznego ogłoszonego jesienią ubiegłego roku. Studenci poznańskiej uczelni przygotowali 27 projektów.
Studenci skoncentrowali się na takich opracowaniach o charakterze wizji urbanistycznych, wizji architektonicznych. Jest to raczej burza mózgów, co zrobić, aby następnym pokoleniom żyło się lepiej. Oczywiście są tutaj brane również pod uwagę bardzo konkretne, małe tematy, które jest duża szansa, że będą zrealizowane przy aprobacie gminy i oczywiście przy zapewnieniu budżetu w ciągu roku, może dwóch. Mówię tutaj o placu przy remizie strażackiej, mówię tutaj o placu przy kościele, przy urzędzie gminy, o placu publicznym na osiedlu mieszkaniowym, a więc o pewnych newralgicznych przestrzeniach publicznych gminy, które w tej chwili wyglądają, jak wyglądają.
Wójt gminy Stare Miasto Ryszard Nawrocki był pod wrażeniem zaprezentowanych przez studentów rozwiązań.
Gdyby ta gmina miała się rozwijać i te prace miałyby być finalizowane, to jest bajka. Taka jest prawda.
Zdaniem przewodniczącego jury, profesora Roberta Asta z poznańskiej ASP, przedstawione rozwiązania są bardzo interesujące i z pewnością pomogą włodarzom gminy w jej zagospodarowaniu.
Dla rozwoju przestrzennego tego miasta to są rozwiązania po prostu takie wyprzedzające, które powinny być oceniane przez fachowców, przez profesjonalistów, przez planistów miejskich, którzy tutaj zapewne funkcjonują na terenie Konina i Starego Miasta i którzy mogą zastosować być może pewne rozwiązania studenckie do planów miejscowych.
Studenci nie po raz pierwszy zajęli się zagospodarowaniem terenu gminy. Wcześniej szukali pomysłów na to, co zrobić z terenem wokół zbiornika nad Pową. Zdaniem Joanny Gałwy teren, którym się teraz zajmowali, był bardzo atrakcyjny m.in. ze względu na jego umiejscowienie.
Jednak czyhało na nas też wiele, jakby powiedzieć, zasadzek, gdyż Stare Miasto nie jest dużą metropolią, a teren zajmował duży obszar. Nie można było przesadzać i przeskalować z projektem całego założenia. Dlatego trzeba było wyoscylować między założeniami dla wielkich metropolii, żeby nie zagubić charakteru małego, małego miasteczka, jakim jest Stare Miasto.
Jednak myślę, że udało nam się sprostać temu zadaniu i bardzo ciekawe są projekty stworzone przez naszych studentów i są bardzo wszechstronne i pokazują wiele możliwości, jakie można z tego terenu uzyskać.
Jak mówi wójt Starego Miasta, szereg koncepcji nawiązuje do planów związanych z rozbudową infrastruktury sportowej w gminie i te zostaną wykorzystane. Są też projekty bardzo śmiałe, raczej wizjonerskie niż realne. W tym roku szanse na realizację mają tylko tak zwane witacze, które również zaprojektowali studenci Politechniki Poznańskiej.
Pomysły są ciekawe, podobają mi się naprawdę. I to był strzał w dziesiątkę, żeby połączyć i wystawę tych prac, jak również, żeby ci studenci własną wizję, jak taki witacz ustawiony na rogatkach Starego Miasta powinien wyglądać. I to myślę, że w 100% powinno być zrealizowane w tym roku.
Witacze staną na rogatkach Starego Miasta. Jeden będzie kosztował w granicach 20-30 tysięcy złotych.
O tym, że gmina Stare Miasto prężnie się rozwija, nikogo nie trzeba na siłę przekonywać. Nowe inwestycje rosną tam jak grzyby po deszczu, dlatego też władze gminy są systematycznie nagradzane za swoje zasługi. Tym razem wójt gminy Stare Miasto odebrał tytuł Europejczyka Roku.
Pan Ryszard Nawrocki, wójt gminy Stare Miasto.
W znakomitym gronie Ryszard Nawrocki, wójt Starego Miasta, odebrał tytuł Europejczyka Roku 2008, przyznany przez redakcję miesięcznika Monitor Unii Europejskiej kapitułę konkursu. Wyróżnienie wręczono w Pałacu Staszica w Warszawie. Wśród uhonorowanych tym prestiżowym tytułem znaleźli się także profesor Jerzy Buzek, profesor Jadwiga Staniszkis, Jacek Żakowski, Jerzy Stuhr czy Ewa Błaszczyk.
Dla mnie, jako samorządowca, jest to ogromne, ale i jakże zaszczytne wyróżnienie. Pragnę podziękować kapitule konkursu Europejczyk Roku, jak również redakcji miesięcznika Monitor Unii Europejskiej. Takich samorządowców jak ja jest w kraju o wiele więcej. To mówię nie dlatego, że ja otrzymałem, ale w tym miejscu, szanowni Państwo, mogliby znaleźć się dziesiątki, jak nie setki kolegów moich, koleżanek, wójtów, burmistrzów czy prezydentów. My budujemy nasze małe ojczyzny, bo tak traktujemy nasze gminy.
Wyróżnienie otrzymują już od kilku lat wybitni przedstawiciele środowisk naukowych, politycy, działacze samorządowi, dziennikarze, ludzie kultury, przedsiębiorcy oraz działacze społeczni, którzy w swojej pracy stawiają przede wszystkim na integrację europejską. Ryszard Nawrocki tytułem Europejczyk Roku 2008 został uhonorowany w kategorii Gospodarz Miasta, Gminy, Regionu.
Wyróżnił się właśnie tym, że dzięki jego działalności wzrasta aktywność społeczna w jego gminie.
Wzrasta aktywność obywatelska, kształtuje się społeczeństwo obywatelskie, a też ma osiągnięcia w wykorzystywaniu funduszy do poprawy infrastruktury, no i poprawy życia mieszkańców swojej gminy.
Ryszard Nawrocki wójtem gminy Stare Miasto został w 2002 roku. Za jego kadencji gmina zaczęła się dynamicznie rozwijać. Złożonych zostało 20 wniosków o przyznanie dotacji na różnego rodzaju inwestycje. Europejczyk roku 2008 to już kolejne wyróżnienie przyznane Ryszardowi Nawrockiemu w ostatnim czasie. Kilka miesięcy temu wójt Starego Miasta odebrał tytuł Najbardziej podziwiany wójt roku.
Dobrze się stało, że w tej liczbie, w tym gronie wyróżnionych jako Europejczyk Roku znaleźli się samorządowcy, bo my w tych naszych małych ojczyznach tworzyliśmy ten klimat, tworzyliśmy atmosferę, zanim nasz kraj był członkiem Unii Europejskiej. I dzisiaj muszę powiedzieć, że te oczekiwania się sprawdziły. Po 5 latach, kiedy jesteśmy pełnoprawnym członkiem Unii Europejskiej, w wielu gminach, nie tylko w mojej, w Starym Mieście, ale w wielu gminach w Polsce dokonano wiele przemian, wykorzystano znaczne środki unijne. Dzisiaj te gminy wyglądają inaczej. To nie tylko inwestycje, ale to również pewne inicjatywy obywatelskie, pewne przedsięwzięcia w zakresie infrastruktury społecznej. Jeżeli to podsumujemy, to dzisiaj muszę powiedzieć, że ten sukces jest sukcesem wszystkich mieszkańców mojej gminy.
Uroczystości towarzyszyło forum społeczne pod hasłem Solidaryzm społeczny w warunkach światowego kryzysu finansowego.